Dzień dobry Państwu, jeszcze raz przywitam się, nazywam się Wojtek Kębłowski i faktycznie no, urodziłem się paręset metrów stąd i wychowałem na Nadodrzu.
Przyleciałem z Brukseli, ale
Więc jest, jest mi niezmiernie miło, że mogę być w swoim mieście i rozmawiać o tak pięknej idei, jaką jest budżet partycypacyjny, czy w Polsce budżet obywatelski, taką nosi nazwę. To faktycznie jest duże osiągnięcie, jeżeli pomyślimy, co działo się w Polsce kilka jeszcze lat temu, powiedzmy trzy cztery lata temu. O budżecie partycypacyjnym wiedziała garstka może aktywistów, naukowców, którzy znali ten przykład z Brazylii, może znali też pewne interpretacje w Europie Zachodniej. Natomiast kwestia tego, czy to będzie kiedyś zrealizowane w Polsce, no to było, delikatnie mówiąc, science fiction. Tak? Nie było raczej ku temu możliwości. Nie myśleliśmy, że kiedykolwiek budżet partycypacyjny zostanie w Polsce przeprowadzony, a już na pewno nie, że na taką skalę, bo tak jak już wspomnieliśmy, jest to w tym momencie obecne w przynajmniej dwudziestu pięciu polskich miastach. Tylko tak jak to już też wspomniałem, pytanie, czym jest budżet partycypacyjny, który w Polsce krąży po całym kraju pod tą nazwą. I o tym pewnie powiedzą inni paneliści, odnosząc się do sytuacji w innych miastach i w, szczególnie we Wrocławiu. Ja natomiast przedstawię bardziej pewnego rodzaju ideał, potencjał, jaki ma budżet partycypacyjny. To, co budżet partycypacyjny może zrobić i co może osiągnąć. Wydaje mi się, że jest to dobry wzorzec, do którego można porównać istniejące w Polsce budżety partycypacyjne, czy też praktyki, które noszą tę nazwę. Zacząć trzeba od pytania absolutnie podstawowego. Czym jest budżet partycypacyjny czy obywatelski? Odpowiedź jednozdaniowa jest dosyć prosta. Jest to proces, który pozwala mieszkańcom współdecydować o wydatkowaniu części środków z budżetu miasta. Przekładając to na język polski, mieszkańcy miasta współdecydują o tym, jak wydać pieniądze z budżetu tegoż miasta. Okej. Отмена. Tak? Хорошо. Inicjatywa, która pozwala mieszkańcom współdecydować o tym, w jaki sposób wydawać pieniądze z, z miasta. Nic się nie dzieje. <clears throat> Budżet partycypacyjny składa się z czterech podstawowych etapów. Po pierwsze, trzeba ustalić pewne jego zasady, określić jego priorytety i określić też, jacy są liderzy, którzy mogą tę inicjatywę poprowadzić. Tak? Czy to przedstawiciele organizacji pozarządowych, czy to może urzędnicy, czy to może aktywni mieszkańcy, którzy chcieliby się w tej inicjatywie zaangażować, jak chociażby w kontekście wrocławskim na przykład radni osiedli. Etap drugi to określenie pewnych potrzeb. Potrzeb związanych z czy to infrastrukturą, czy edukacją, czy kulturą, które bardzo często są nie, nie wyrażone jakimiś formalnymi, formalnym żargonem, nie sformułowane na długich, Precyzyjnych formularzach. Jest to potrzeba typu jest dziura na ulicy, potrzebuję żłobka, chciałbym mieć tanią komunikację miejską. Te potrzeby przeformułowane są w etapie drugim na konkretne projekty inwestycyjne. W żargonie urzędniczym, które potem w etapie trzecim są selekcjonowane i hierarchizowane. Wiadomo, że budżet miasta jest ograniczony, pewnych, pewne potrzeby można zaspokoić, innych nie. No i etap trzeci jest kluczowy, trzeba dokonać pewnego wyboru. Etap czwarty wydawałoby się oczywisty, ale absolutnie nie, nie tak oczywisty, jakby się wydawało i nie mniej ważny niż pozostałe trzy, to realizacja projektów i przede wszystkim monitoring realizacji, która powinna być czasowa i efektywna. I to tworzy nam, tworzy nam pewnego rodzaju cykl, który odbywa się w mieście corocznie albo co dwa lata. Więc jest to pewien proces, w którym te etapy się powtarzają, tak? Po etapie czwartym, kiedy zrealizowaliśmy propozycję, przystępujemy znowu do etapu pierwszego, określamy zasady, priorytety, wybieramy liderów i tak dalej, i tak dalej. Proces. Po co to wszystko? Budżet partycypacyjny wychodzi z założenia, że cywilizacja, w której dane jest nam żyć, jest w poważnym kryzysie. Jednym z jego poziomów, czy z jednym z jego aspektów jest pewnego rodzaju dystans pomiędzy tak zwanymi decydentami, no i mieszkańcami i mieszkankami. Na poziomie miejskim wydaje mi się, że nie trzeba Państwu tłumaczyć, jak to wygląda empirycznie. Żyjemy w miastach, w których burmistrzowie czy prezydenci są tak naprawdę udzielnymi władcami, których ciężko jest zmienić. Ich kadencyjność nie jest ograniczona, oni mogą być wybierani praktycznie dożywotnie, muszą tylko wygrać wybory. W małych gminach oznacza to bardzo często, że nie ma tak naprawdę żadnej alternatywy wyborczej. Jeżeli ktoś próbuje kandydować przeciwko wójtowi, wójtowi, to w tym momencie bardzo często, yy, czy też burmistrzowi jakiegoś małego miasta, może się okazać, że no, w tym momencie naraża się na bardzo dużą krytykę, na, na, występuje w opozycji, więc utrudnia sobie tak naprawdę życie i tak naprawdę nie ma większych szans takich wyborów wygrać. Z drugiej strony oczywiście mamy do czynienia z malejącą frekwencją w kolejnych wyborach, z tak zwanym marazmem społecznym, z coraz mniejszą aktywnością społeczną. Mieszkańcy nie angażują się w życie polityczne, w debatę społeczną. Oczywiście to jest bardzo duże uproszczenie, bo są ku temu chwalebne wyjątki. Wydawałoby się więc, że jednym z celów budżetu partycypacyjnego, jednym z podstawowych celów jest no, zmniejszenie tego dystansu, nawiązanie jakiejś silniejszej komunikacji pomiędzy decydentami a mieszkańcami, nawiązanie pewnego rodzaju dialogu. Budżet partycypacyjny idzie o wiele dalej, czy może iść o wiele dalej. Po pierwsze, nie traktuje on mieszkańców jako jednolitego frontu, który ma jeden, jeden, jeden rodzaj potrzeb, jeden program, jeden pomysł na miasto, jedną jego wizję. Nie uznaje też, że decydenci to jest jednolita grupa. Tutaj bierze pod uwagę to, że istnieje bardzo duży pluralizm, zwłaszcza w przestrzeni miejskiej, poglądów na to, jak wygląda miasto, wizji tego, jak miasto ma się rozwijać.
I celem budżetu partycypacyjnego jest w pewnym momencie zatarcie tych różnic, uczynienie mieszkańców decydentami i zredukowanie, ale też jakby przekonanie decydentów, że tak naprawdę główną ich funkcją w mieście jest bycie mieszkańcem. Sprawienie, że zarówno jedna i druga strona tak naprawdę uczestniczy, uczestniczy w procesie na tych samych zasadach. Jest po prostu uczestnikiem procesu, w którym wspólnie współdecydujemy o mieście i je współtworzymy. Czy w takim razie oznacza, że budżet partycypacyjny jest praktyczną realizacją teoretycznej idei prawa do miasta? Moim zdaniem tak może być, tylko ku temu, żeby tak się stało, budżet partycypacyjny musi spełnić dosyć dużo warunków i o tych warunkach chcę Państwu krótko opowiedzieć. Kiedy prowadziłem badania w hiszpańskiej Kordobie dotyczące budżetu partycypacyjnego, notabene urzędnik wydziału, który nazywa się tam Wydziałem Partycypacji Obywatelskiej, coś czego w Polsce sobie chyba wszyscy życzymy, powiedział, że budżet partycypacyjny to jest bardzo delikatny proces, który tak jak roślina trzeba regularnie podlewać, trzeba się o niego po prostu troszczyć. Więc chciałbym budżet partycypacyjny Państwu porównać do rośliny właśnie. Zaczynamy od pięciu podstawowych kryteriów, od takiej doniczki, na której budżet partycypacyjny rośnie. Bez tej doniczki budżet partycypacyjny nie jest budżetem partycypacyjnym. W doniczce znajduje się po pierwsze element fundamentalny, to jest dyskusja pomiędzy mieszkańcami, która, tak jak zresztą pokazałem przed chwilą, ten dialog jest tutaj fundamentalnym elementem budżetu partycypacyjnego. Tak naprawdę o ten dialog tutaj głównie chodzi. Po drugie, środki finansowe, o których rozmawiamy, muszą być precyzyjnie określone. Nie może być tak, jak zdarzało się to, no, powiedzmy to szczerze, we Wrocławiu czy w Sopocie, gdy suma, o której mieszkańcy deliberowali, była odgórnie zwiększana. W tym momencie mamy do czynienia z jakąś pozytywną odgórną decyzją, ale możemy sobie wyobrazić, że na przykład w roku następnym władze mogą zdecydować, że mieszkańcy się nie spisali w tym roku i sumę należy ograniczyć. Środki określone są na początku danej rundy i ta umowa, tej umowy trzeba dotrzymać. Po zakończeniu jednego, jednej rundy, po zakończeniu tego czwartego etapu, oczywiście o tych środkach możemy dalej rozmawiać i możemy ich sumę zmienić na rok następny. Budżet partycypacyjny powinien dotyczyć przynajmniej na jednym etapie całego miasta. Chodzi tutaj o to, żeby nie zawężać dyskusji do bardzo lokalnych wspólnot, do dzielnic, czy, czy osiedli, czy też pojedynczych instytucji, żeby nie tworzyć silnych obszarów miasta, tylko tworzyć silne miasto, tak żeby mogli, żebyśmy mogli, żebyśmy się mogli pokusić na jakąś stworzenie jakiejś solidarności ogólnomiejskiej, żebyśmy mogli pomyśleć też o potrzebach nie naszej własnej dzielnicy, ja jestem z Nadodrza na przykład, tylko też o potrzebach dzielnic innych. Interesuje mnie osobiście to, co dzieje się na Bieńkowicach i na Brochowie, które moim zdaniem są dzielnicami bardzo zapomnianymi, na których brakuje inwestycji, w przeciwieństwie do Nadodrza, o którym można pomyśleć, że tak naprawdę tylko tam ostatnio dzieje się coś dobrego we Wrocławiu. Czwarty bardzo ważny element budżetu partycypacyjnego no to jest jego wiążący charakter i to go odróżnia od konsultacji społecznych, których wynik może być ignorowany. W budżecie partycypacyjnym decyzja podjęta przez mieszkańców i urzędników wspólnie staje się prawem, nie można jej zmienić. Piąta sprawa to cykliczność budżetu partycypacyjnego. To nie jest projekt jednorazowy, to nie jest inicjatywa, która zdarza się raz na jakiś czas, tylko jest organizowana rokrocznie albo powiedzmy w dwuletnich cyklach. To jest, to są przypadki niektórych niemieckich miast.
To są podstawowe fundamenty budżetu partycypacyjnego. Bez tego, bez jakiegokolwiek z tych elementów, inicjatywa, która nosi nazwę budżetu partycypacyjnego, budżetem partycypacyjnym nie jest. Następnie przechodzimy do no, spraw już bardziej szczegółowych, bo mówimy o prawie do miasta. Mówimy o budżecie partycypacyjnym jako inicjatywie, która może pomóc nam, jeżeli tego faktycznie chcemy, zmienić politykę miejską, autentycznie zmienić jej priorytety i zmienić kierunek rozwoju miasta. Żeby to się stało, pierwszy kwiatek dotyczy kontekstu. I kontekst, w którym powstaje budżet partycypacyjny, musi spełnić kilka warunków. Po pierwsze, budżet partycypacyjny musi opierać się na, jeżeli takowe istnieją, istniejących tradycjach i doświadczeniach partycypacyjnych. Być może nie powinna to być pierwsza inicjatywa partycypacyjna w danym mieście. Być może lepiej na początku przeprowadzić bardziej płytkie, ale jednak konsultacje społeczne, sondaż deliberatywny. Być może nie należy zaczynać od inicjatywy, która angażuje mieszkańców w debatę, która jest, i urzędników również, w debatę, która jest być może dosyć skomplikowana i dosyć trudna. Nie każde miasto jest na to gotowe, to nie oznacza, że nie można się do tego przygotować w jakimś y, kilkuletnim, powiedzmy, procesie. Budżet partycypacyjny nie powinien być inicjatywą jednej partii politycznej czy dwóch, nie powinien być inicjatywą jednej organizacji społecznej czy jednej grupy społecznej. Im więcej aktorów jest zaangażowanych, im więcej aktorów jest zmotywowanych do tego, żeby budżet partycypacyjny przeprowadzić, tym silniejsza jest ta inicjatywa. Idą wybory. Jeżeli budżet partycypacyjny jest projektem partii, która te wybory przegrywa, powstaje pytanie, co dalej? Czy partia, która dotychczas była w opozycji, chce ten projekt dalej realizować? Tym samym budżet partycypacyjny powinien realizować zarówno oddolne cele, cele ruchów miejskich, organizacji społecznych, mieszkańców, jak i cele oddolne. Przepraszam, bo tutaj się troszeczkę zapętliłem. Odgórne to znaczy władzy i oddolne mieszkańców. Czwarty punkt dotyczący kontekstu. Jeżeli mówimy o budżecie partycypacyjnym, to samo przygotowanie jego zasad, dyskusja na temat jego zasad powinna być partycypacyjna. Nie powinno być tak, że zasady, według których ta inicjatywa się odbywa, są narzucone jakoby odgórnie przez władzę, która być może faktycznie konsultowała różne środowiska, spotykała się z jakimiś ekspertami, ale były to spotkania zamknięte, na których nie można było być świadkiem jakiejś otwartej czy członkiem otwartej dyskusji. Kolejna, kolejny szereg cech budżetu partycypacyjnego dotyczy oczywiście przebiegu, czyli tego, w jaki sposób jest on przeprowadzany. Po pierwsze, musi to być inicjatywa inkluzywna, taka, która wychodzi naprzeciw mieszkańcom, którzy dotychczas nie uczestniczyli w debacie społecznej. To oczywiście oznacza, że metody i formy, które wykorzystuje budżet partycypacyjny, powinny być bardzo zróżnicowane. Musimy pomyśleć zarówno o tych, którzy mają dużo wolnego czasu, bądź też szukają pracy, więc nie mają jakiegoś konkretnego grafiku, mogą przyjść na spotkanie w ciągu dnia, jak i o tych, którzy są zapracowani, którzy pracują od godziny siódmej do siódmej i nie mają, choć mają może i duże chęci, nie mają po prostu fizycznej możliwości być na spotkaniach. Być może rozwiązaniem dla nich jest zaangażowanie się na przykład przez internet. Musimy pomyśleć o potrzebach na przykład samotnych matek czy, czy rodziców, którzy na spotkanie chcą przyjść z dzieckiem, ale jednocześnie muszą mieć z kim to dziecko zostawić. O potrzebach najbiedniejszych, którzy na przykład w brazylijskich miastach dostawali bilet na dojazd i I jakby no, no, na przyjazd na spotkanie, tak? Wydawałoby się, że te pięć czy sześć złotych to jest bardzo mała suma, ale dla wielu ludzi to jest pewnego rodzaju inwestycja i chcą być pewni, że ta inwestycja to jest, to jest dobry wydatek, tak? Że, że partycypacja na tym spotkaniu nie wiąże się z ich jakimś osobistym kosztem. Ważnym jest też to, żeby budżet partycypacyjny nie tylko spróbował mieszkańców w jakiś sposób zjednoczyć i żeby tutaj doszło do jakiegoś konsensusu, ale żeby jasno podkreślić pewnego rodzaju konflikty. Trudno, żebyśmy w mieście wszyscy zgadzali się co do tego, w jakim, w jakim stopniu, w jakim kierunku ono ma się, ono, ono ma się rozwijać. I im wcześniej ujawniają się te konflikty, im jasniej, im jaśniej one są określone, tym mniejsze ryzyko, że inicjatywa pod koniec zostanie storpedowana przez jakąś grupę społeczną czy środowisko, które uważa, że no, ten pluralizm nie jest na tyle szeroki, żeby oni mogli się w budżecie partycypacyjnym również realizować. W przypadku Wrocławia ja często spotykam się z argumentami, co stanie się na przykład z kibicami Śląska. Dlaczego musimy się przed nimi bronić, musimy stworzyć inicjatywę, która w jakiś sposób odrzuci tych kibiców i nie pozwoli, żeby na przykład zdecydowali o kupnie nowego piłkarza Śląska. Co wydaje mi się trochę przykre, bo jeżeli istnieje zorganizowana grupa społeczna, która ma swoje potrzeby, to nie widzę przeszkód, żeby grupa spo-, ta grupa społeczna mogła w takiej inicjatywie uczestniczyć. Ba, być może jest to motywacją dla innych grup społecznych, żeby przyjść na spotkanie, żeby zagłosować i przedstawić swoją wizję miasta, która bynajmniej nie oznacza kupowania kolejnych piłkarzy W K S. Kolejna, kolejne dwie cechy to jest, wydaje mi się, bardzo ważny aspekt, który dotyczy tego, żeby budżet partycypacyjny terytorialnie dotyczył wielu poziomów. Wspominałem już o tym, nie chodzi o to, żeby to była inicjatywa dotycząca jednej dzielnicy czy jednego osiedla, ale też całego miasta. Być może również aglomeracji miejskiej, bo dlaczego nie decydować również o, o przedmieściach. Ale jednocześnie tematycznie nie powinna to być inicjatywa, która skupia się tylko i wyłącznie na małych projektach. Tutaj w większości polskich miast mamy do czynienia z tak zwaną małą infrastrukturą albo małą architekturą. Mieszkańcy przychodzą na spotkanie, jeżeli takowe w ogóle są, głosują na temat placów zabaw, dziurach w ulicach, chodnikach i tak dalej. Oczywiście tych potrzeb nie można bagatelizować, to są te potrzeby być może najbliższe. Każdy, myśląc o tym, co chciałby zmienić w swoim mieście, wychyla się przez okno i widzi, jakie ma podwórko albo jaką ma ulicę. Ale też wydaje mi się, że w dłuższej perspektywie kluczowe jest to, żeby budżet partycypacyjny dotyczył spraw większych. Polityki mieszkaniowej, polityki transportowej, no i długotrwalowej, nie na najbliższy rok, rok budżetowy, ale na najbliższych kilka czy kilkanaście lat. Tak, żebyśmy mogli faktycznie rozmawiać o tym, czy chcemy budować stadiony, czy chcemy wydawać duże pieniądze na wielkie, symboliczne inwestycje, czy może ważniejsze jest dla nas wydanie pieniędzy na kompleksową rewitalizację, obecnie sprywatyzowaną rewitalizację Nadodrza, które jest zgentryfikowane. Więc tutaj jest to, wydaje mi się, sedno tego, czym budżet partycypacyjny też mógłby się zajmować, do czego ma potencjał. Do tego potrzebna jest edukacja. I wbrew temu, co często się mówi, nie jest to tylko i wyłącznie edukacja mieszkańców, którym trzeba pokazać, jak działa miasto, pokazać im plany i strategie. To na pewno jest też bardzo ważne i mieszkańcy też bardzo często nie zdają sobie sprawy z istniejących planów i strategii. Sęk w tym, że często te plany nie są też publicznie dostępne, a strona B I P u, no, wydaje mi się, że to nie są naj-, najszybsze serwery świata i bardzo często po prostu z niej nie da się korzystać.
Z drugiej strony ważne jest też to, żeby urzędnicy przeszli przez pewien proces edukacyjny, żeby nauczyli się języka, którym mówią mieszkańcy. We Wrocławiu ostatnio była taka sytuacja, mówił mi o tym jeden z pracowników Urzędu Miasta, że urzędnicy z Wydziału Budżetowego Miasta bali się pójść na spotkanie z mieszkańcami, bo nigdy nie, nie byli na takim spotkaniu. Po prostu nie mieli, nie mieli doświadczenia w rozmowach z mieszkańcami. Po godzinnym spotkaniu przyszli i powiedzieli: słuchaj, no było super, było naprawdę, ci mieszkańcy są fajni. No, wydaje mi się, że to pokazuje, jak, jak szeroka jest ta przepaść i jak bardzo tej edukacji potrzebujemy z tych dwóch stron, jeżeli w ogóle możemy upraszczać i mówić o, o dwóch stronach, a nie o, o wielu. Ta edukacja pozwoli nam potencjalnie uzyskać pewną równorzędność urzędników, u, przepraszam, uczestników, która oznacza, że na danym spotkaniu każdy ma jeden głos. Oczywiście kompetencje, to znaczy wiedza jest różna, ale decyzyjność powinna być równa. Nie powinno być tak, że ktoś, kto posiada większą wiedzę, jednocześnie otrzymuje większą władzę w tym procesie. Tą wiedzą powinien się dzielić, a władzą powinniśmy dzielić się porówno. Tym samym uczestnicy powinni być przedstawicielami. Nie chodzi tutaj i tylko i wyłącznie o pewnego rodzaju praktyczne zrealizowanie idei demokracji bezpośredniej. Czyli przychodzimy na spotkanie i bezpośrednio głosujemy, jakieś takie lokalne referenda, czy też ogólnomiejskie referenda w postaci chociażby tego ostatniego głosowania, którego wyniki poznamy pewnie za, za parę godzin, ale też o to, żeby uczestnicy tego procesu nabywali pewnych, pewnych funkcji, żeby uczyli się tego, jak funkcjonuje miasto i jednocześnie nabierali odpowiedzialności za to, jak ono funkcjonuje. Tym samym to może im pozwolić stać się organizatorami procesu. Oznacza to, że mieszkańcy wspólnie z urzędnikami decydują o priorytetach inwestycyjnych, o zasadach tego procesu, o, o kryteriach przyjmowania i odrzucania propozycji. Te wszystkie aspekty powinny być wspólnie dyskutowane, wspólnie, o nich wspólnie powinniśmy decydować, one nie powinny być rezultatem jakiejś odgórnej decyzji. Przechodzimy już do wyniku. Sprawa jest prosta. Inwestycje trzeba realizować szybko, tak żeby część z nich była widoczna jeszcze przed no, półmetkiem następnej rundy. Nie sztuką jest przeprowadzić bardzo kompleksową, deliberacyjną dyskusję, z której nic nie wynika. Mieszkańcy nie będą widzieli, że realizowane są inwestycje, które wybrali. Zastanowią się dwa, trzy razy, zanim przyjdą na spotkanie, a jednocześnie urzędnicy będą zastanawiali się, czy ten trud, wysiłek, no i oczywiście pieniądze, które trzeba na zrealizowanie budżetu partycypacyjnego wydać, są dobrze wydane. To wiąże się z wiążącym charakterem budżetu partycypacyjnego, o czym już wspominałem. Jego wynik musi być respektowany przez wszystkie strony, ale bez tej realizacji inwestycji, tutaj na przykład pojawił się problem ostatnio w Sopocie, okazało się, że propozycje wybrane przez mieszkańców nie są do końca realizowane, albo nie są w ogóle realizowane. No, wiążący, wiążący charakter na tym się opiera. To wiąże się ze wspólnym monitoringiem realizacji inwestycji. Nie jestem zwolennikiem tego, żeby to dalej urzędnicy odpowiadali za to, jak inwestycje w mieście są realizowane. Im bardziej publiczna, im bardziej dostępna będzie informacja o tym, kiedy, gdzie i przez kogo dana inwestycja będzie przeprowadzona, tym bardziej transparentny i tym bardziej inkluzywny ten budżet partycypacyjny będzie.
No i wreszcie na samym końcu, już po rozpoczęciu realizacji inwestycji, konieczna jest dyskusja dotycząca ewentualnej rewizji zasad. Tak? To, co w tym momencie dzieje się na szczęście we Wrocławiu. Rozmawiamy już w trakcie realizacji obecnej rundy budżetu partycypacyjnego o tym, jak te zasady na przykład przyszłe mogłyby wyglądać. No, częścią tej dyskusji jest dzisiejsza debata. To oczywiście związane jest z cyklicznym charakterem. Na szczęście we Wrocławiu i w szeregu innych polskich miastach wiemy, że te budżety będą się odbywały przez przynajmniej następny rok również. To jest więc pewnego rodzaju idealny budżet partycypacyjny. Idealna roślinka, która ma zarówno silne fundamenty, silne kryteria, jak i wszystkie trzy kwiatki mają, są piękne, mają dużo ładnych płatków. Wszystkie cechy są obecne. No i tak to wyglądało w Porto Alegre przez dłuższy czas, przez przynajmniej kilkanaście lat. Oczywiście potem doszło do jakichś zmian, ale nie będziemy chyba o tym dziś rozmawiać. No i tak wygląda to w Sopocie. Nie wygląda to najlepiej. W Sopocie Sopot może pochwalić się po pierwsze faktycznie połączeniem odgórnych i oddolnych celów. Tam zjednoczyły się idee oddolne Sopockiej Inicjatywy Rozwojowej, pewnego ruchu społecznego, ruchu miejskiego, który zaproponował przeprowadzenie budżetu partycypacyjnego. Faktycznie budżet partycypacyjny ma tam wiążący charakter, to znaczy są jakieś próby torpedowania jego rezultatów, ale to się raczej nie udaje. No i ma cykliczny charakter, odbył się już dwa razy. Cała reszta jest nieobecna. Jest to budżet partycypacyjny, dlatego że wszystkie jego pięć fundamentów jest obecnych, są dyskusje mieszkańców, jest wiążący charakter cykliczny i tak dalej, i tak dalej. Nie jest to jednak absolutnie żadna zmiana polityki miejskiej. Jest to jedynie narzędzie do tego, żeby bardziej efektywnie zarządzać miastem, iść w tym samym kierunku, w którym miasto szło wcześniej. I ja prowadziłem wywiady z no, właściwie wszystkimi ważnymi uczestnikami tego procesu, tymi, którzy ustalali zasady budżetu partycypacyjnego w Sopocie. I jeden z radnych powiedział mi, że jest to pewnego rodzaju technologia, w którą musimy zainwestować, żeby miasto po prostu lepiej się zarządzało w obliczu konkurencyjności pomiędzy miastami. Nie jest to więc w Sopocie inicjatywa, która uspołecznia miasto, czy otwiera debatę publiczną dotyczącą jego zarządzania. Wręcz przeciwnie, jest to zaangażowanie mieszkańców w proces, który tak naprawdę najważniejsze decyzje zostały podjęte wcześniej i nie są one podejmowane na spotkaniach, na których mieszkańcy mm, przychodzą, na które mieszkańcy przychodzą. Jeszcze gorzej wygląda to w czterech pozostałych miastach, gdzie budżet partycypacyjny został zrealizowany, bo tam no, nie mamy żadnej z tych cech, nie mamy wręcz jednego z podstawowych fundamentów. Ta doniczka, jeżeli Państwo widzą, jest mniejsza. Brakuje tutaj dyskusji pomiędzy mieszkańcami. Ani w Elblągu, ani w Gorzowie, ani w Poznaniu, ani w Zielonej Górze nie odbyły się spotkania mieszkańców. Są to fundusze grantowe, w ramach których mieszkańcy w domowym zaciszu, bądź też, jeżeli się zorganizują, w zaciszu sąsiada, przygotowują pewnego rodzaju projekty inwestycyjne, które potem być może są w jakimś sensie porównywane z ich znajomymi, nie wiem. To wszystko jest bardzo nieoficjalne i na pewno nie odbywa się w sferze publicznej. Po czym następuje pewnego rodzaju selekcja, urzędnicza najczęściej, no i wybór, pewnego rodzaju referendum, głosowanie publiczne, otwarte, tak? W ramach którego wybierane są najlepsze, najlepsze propozycje. O tym całym dialogu, o którym mówiłem wcześniej, o tym jakimś zakopaniu tego, te, Tego dystansu pomiędzy decydentami a mieszkańcami nie ma absolutnie mowy. Ten podział jest dalej bardzo jasny i klarowny. Mieszkańcy mają swoje, swoje miejsce, decydenci mają swoje miejsce. Mieszkańcom uchylono minimalnie jakąś furteczkę, ale dalej uczestniczymy w jakimś dyskursie przedsiębiorczości, zaradności. Mieszkaniec sam ma wymyślić, jaki chce zrealizować projekt. Pomoc ze strony urzędnika jest bardzo ograniczona. Bardzo często mieszkaniec sam musi policzyć, ile jego propozycja będzie kosztowała, co no, bardzo obciąża strony Castoramy i Obi, bo mieszkańcy nagle muszą się dowiedzieć, ile kosztuje kostka brukowa i ławka. Co wydaje mi się niekoniecznie powinno tak wyglądać. Te informacje już istnieją i wystarczyłoby, żeby po prostu urzędnicy, którzy doskonale zdają sobie sprawę z tego, jak wygląda przygotowanie projektu konkretnej inwestycji miejskiej, po prostu wystarczyło, żeby się tą wiedzą podzielili. Więc jak już wspominałem, nie mamy problemu z ilością. Przynajmniej dwadzieścia pięć procent miast w Polsce przeprowadza teraz w tym momencie, sześć, pięć już przeprowadziło, o, o nich wspomniałem, coś, co nazywa się budżetem partycypacyjnym. Nie musimy się martwić o popularyzację, o reklamę. Burmistrzowie sami chcą to realizować, ba, pojawiają się już wypowiedzi najwyższych dostojników państwowych, jakim na przykład jest premier, który kilka dni temu właśnie wspomniał o budżecie partycypacyjnym. Ba, pojawiają się już opinie takie, że niedługo będziemy wytykać palcami miasta, które nie będą miały budżetu obywatelskiego. Pojawiają się idee takie, żeby budżet obywatelski czy partycypacyjny był zapisany w ustawie jako obowiązkowa inicjatywa, jako obowiązkowy projekt, który miasto musi przeprowadzić. Ale naczelnym problemem w Polsce jest jakość. Tej jakości budżety partycypacyjne w Polsce niestety nie mają. Dziękuję za uwagę.